Zobaczcie, jaka fajna szata graficzna. Kamieniąca się. Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie, witam Was w premierze zdrapki Big siedem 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 w zdrapce za dziesięć złotych, w której maksymalnie możemy wygrać pięćset siedem tysięcy złotych. Zasady gry są, myślę, bardzo proste. Mamy czternaście gier i w każdej z grze musimy znaleźć siódemeczkę, dwie lub trzy siódemeczki. Jeśli znajdujemy jedną siódemeczkę, zdrapujemy pole wygrana i nasza wygrana jest razy jeden. Jeśli znajdujemy w, w danej grze dwie siódemeczki, nasza wygrana jest mnożona razy dwa. Jeśli znajdujemy trzy siódemeczki, nasza wygrana jest mnożona razy trzy. Oczywiście wygrane się sumują, także powiedzmy w tej grze możemy wygrać dwadzieścia złotych, w grze numer trzy dwadzieścia, i, a na przykład w grze numer dwanaście dziesięć, czyli wygraliśmy pięćdziesiąt złotych. Od razu Wam pokazuję też legendę. Bardzo proszę. I zdrapkowa ciekawostka. Proszę bardzo. Big siedem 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 to pierwsza zdrapka lotto z użyciem efektu trójwymiarowego. No także tak jak już Wam pokazywałem, na dworze było to lepiej widać, chociaż tutaj też jest fajnie nawet widać. Myślę, że limit się wyczerpał tego, co powiedziałem. Myślę, że możemy zaczynać. pięć zdrapeczek po dziesięć złotych, inwestycja pięćdziesiąt złotych. I zaczynamy, tak jak widzicie, od zdrapki numer jeden. Byłem pierwszym klientem, bo w sumie <laughs> pierwszy do kolektury podszedłem z samego rańca. Ok, także zapomniałbym jeszcze o jednej rzeczy. Przestawić po pierwsze troszeczkę statyw na inny kąt padania, a drugie to pozdrowienia, a więc serdeczne pozdrowienia lecą dla I Love Zdrapki dwadzieścia jeden tysięcy, Dawid Cierpak, Kate and Kate oraz pozdrowienia lecą dla Was wszystkich oglądających tą premierę. Trzymajcie za mnie kciuki, lecimy od razu z drapaniem. Także szukamy siódemeczki. O. Ale nie, nawet przyjemnie się to drapie, wam powiem. Nie ma tragedii. No i, no i tutaj bardzo proste zasady, nie ma innych cyfr. Mamy znaleźć tylko siedem, także bardzo dobrze. Okej, nic nie ma. Dajcie znać o diament. Diament to w kopalni diamentów. W brylantach chyba. <laughs> Tak, tak. W brylantach. Dajcie znać też co do waszego premierowego drapingu, właśnie tej zdrapki, czy coś wygraliście, ile tych zdrapek drapaliście, jestem bardzo ciekawy. Także piszcie koniecznie komentarz, jak wam poszło. Z pewnością i z przyjemnością przede wszystkim poczytam sobie wasze komentarze.
Także pierwsza gra niestety jest przegrana. A mówię, a wezmę zdrapkę pierwszą z góry, może akurat coś tam się uda mi trafić. Ale niestety nie ma siódemeczki, także pierwsza zdrapeczka jest przegrana. No i od razu bierzemy sobie drugą, czyli później, jak widzicie, szósta. No i drapiemy. O, jest siódemeczka, także już się ucieszyłem. Także coś na pewno mamy wygrane. Nie wracamy z pustą ręką. Jest druga siódemeczka, także bardzo fajnie. Super. Jest trzecia siódemeczka, moi drodzy, ekstra. <laughs> Bardzo z tego powodu się cieszę. Superowo. Dobra, lecimy. Gra numer osiem. Pusta. Gra numer dziewięć. Proszę bardzo. Gra numer trzynaście. Mamy siódemeczkę kolejną. I gra numer czternaście. Jest pusta. Ok, także sprawdzamy, co wygraliśmy. dwadzieścia złotych, trzydzieści złotych, czterdzieści złotych i pięćdziesiąt złotych. Bardzo fajnie. Także premierę już mamy na zero. Premiera jest już na pewno udana. No i super. Bardzo proszę. pięćdziesiąt złotych w Big siedem siedem siedem. Siódemeczki były, jak widzicie, dla mnie szczęśliwe. No ale jeszcze mamy trzy zdrapeczki, także zobaczymy. Super. No i drapiemy. Super, super, naprawdę cieszę się, bo ostatnie moje premiery i w ogóle drapingi trochę były marne. A tutaj zachwaliłem tą szatę graficzną i wpadła fajna wygrana. <laughs> Także tutaj pusto, gra dziesiąta. Powiem wam, że czasami ciężko się ją drapie, ale mimo wszystko nie ma tragedii. Pamiętam, że najgorsza zdrapka dla mnie była pudełko czekoladek. No, strasznie mi się to drapało. Ok, także tu jest również puściutko. Lecimy z zdrapką numer piętnaście.
Aha, i w ogóle jeszcze mi się jedna rzecz przypomniała. Dajcie znać co do jakości wideo, ponieważ troszkę teraz mam inny aparat z inną jakością. Mam nadzieję, że Wam się spodoba i przypadnie Wam do gustu, bo teraz nagrywamy w sześćdziesięciu klatkach Full H D. Wcześniej nagrywaliśmy też Full H D, ale w trzydziestu klatkach, także teraz na pewno obraz jest o wiele płynniejszy, co wtedy. No i myślę, że jest bardziej wszystko widoczne dla Was. Jest całkiem inna kamera. Dobra, szukamy siódemeczki. Jest siódemeczka, moi drodzy. Jest siódemeczka. Super. A co tutaj jest? dziesięć złotych. Ekstra. Także już jesteśmy na plus. Tylko tyle chciałem Wam powiedzieć. Proszę bardzo. Jest siódemeczka. No i ostatnia zdrapka nam zostaje. No i szukamy. Jest siódemeczka, moi drodzy. Jest siódemeczka. Ekstra, naprawdę ekstra. Bardzo się cieszę. Super. Naprawdę premiera, premiera mi wyszła, nie? No i dobra, także tutaj nic nie mamy. A w tej siódemeczce co jest? dziesięć złotych. Super. Bardzo fajnie. Robimy sobie od razu podsumowanie. No i bierzemy naszego lorda. siedem siedem siedem. Bardzo proszę. Także na dzisiejszy draping inwestowaliśmy pięćdziesiąt złotych, wygraliśmy siedemdziesiąt, dwadzieścia jesteśmy do przodu. Bardzo fajnie, ba-, bardzo fajna premiera. Dajcie znać, czy Wam się również podobało. Dzięki za trzymanie kciuków i zachęcam Was do subskrypcji kanału, oglądania kolejnych moich zdrapkowych potyczek. No i do zobaczenia. Hej, cześć!